Eric Emmanuel Schmitt, Małżeństwo we troje. Najnowsza książka francuskiego filozofa, prozaika, eseisty i dramatopisarza. Poprzednio prezentowaliśmy jego zbiór utworów scenicznych Intrygantki na czwartym przeglądzie w tym roku. Zawiera 5 opowiadań o różnych, ale zawsze trudnych do społecznej akceptacji formach miłości i jej psychicznego przeniesienia. W opowiadaniu Dwóch panów z Brukseli, niesakramentalny, chociaż ze złożoną kościelną przysięgą związek pary gejów, okazuje się trwalszy niż zawarte w tej samej chwili małżeństwo hetero, a pozbawieni szansy na własne potomstwo panowie przenoszą rodzicielskie uczucia na syny kobiety, wraz z którą ślubowali miłość, z zaskakującymi konsekwencjami tej decyzji. W tytułowym wielbiciel muzyki przez małżeństwo z wdową po kompozytorze może wejść w bliższy kontakt emocjonalny z utworami, a więc i z osobowością ukochanego zmarłego mistrza. Jedna z bohaterek Serca w popiele staje przed dylematem, czy po transplantacji tego organu traci dziecko w zmarłym dawcy, czy też zyskuje je w ocalonym biorcy. A w opowiadaniu Dziecko upiór do rozpadu bardzo udanego małżeństwa przyczynia się odkrycie, że decyzją o aborcji z powodu poważnej wady genetycznej pozbawili własnego potomka szansy danej przez kogoś innego jego korzystającej z pełni życia chociaż z tą samą wadą rówieśnicy. Sprawnie napisane warsztatowo opowiadania nie wykraczają poza poziom prezentowanej w kilku poprzednich utworach konwencji podejmowania skomplikowanych i niejednoznacznie moralnych problemów w możliwie prosty, a więc z konieczności spłycony sposób. To lektura dla miłośników przystępnych powieści psychologicznych. O ile pierwsze wydawane w Polsce książki Schmitta miały urok nowości w ujęciu tematu, tutaj trochę zabrakło i jak na utwory dla dorosłych czytelników za bardzo widać z nich tezę.
17 Szram. Kolejna antologia opowiadań grozy wydawnictwa z Zakrzewa. Dotychczas ukazały się następujące tomy. 15 blizn na 20. przeglądzie w 2011 roku. 11 cięć, książka do nas nie dotarła.
I 13 ran. To był 23 przegląd 2012. Podobnie jak tomy poprzednie, ten również przynosi teksty autorów polskich i zagranicznych, zróżnicowane pod względem konwencji, stopnia makabry i poziomu literackiego. Najmniej ciekawe są opowiadania w dość sztampowy sposób wykorzystujące ograne już motywy: wilkołaki, wywoływanie duchów, reinkarnacje albo sprawiające wrażenie nie do końca dopracowanego pomysłu. Dużo bardziej interesujące wydają się opowiadania eksplorujące nurt horroru, który nazwać by można metafizycznym. Tu na przykład doskonały wizyjny tekst Ramseya Campbella o powrocie pewnego inżyniera w rodzinne strony, który jest zakamuflowaną próbą odtworzenia chwili tuż przed śmiercią, czy opis pojedynku między Bogiem i szatanem na jednym z krakowskich osiedli w opowiadaniu Aleksandry Zielińskiej. Mocną reprezentację zyskały w tomie opowiadania z pogranicza brutalnego gore i nawiązującego do surrealizmu, a jednocześnie łamiącego tabu bizarro. Teksty, mimo drastycznej konwencji, za każdym razem poruszające ważny problem. Mówią na przykład o religijnym fanatyzmie prowadzącym do zwyrodnienia, patologiach internetu, gdzie znaleźć można nawet sceny prawdziwych egzekucji, czy mechanizmie totalitarnego systemu opresji. Na szczególną uwagę zasługuje opowiadanie Krzysztofa Maciejewskiego. Autor wykreował w nim postać dziennikarza zapominającego słowa w wyniku ataku pewnego wirusa. W tomie znajdzie czytelnik również opowiadanie będące podstawą scenariusza do filmu Jeździec bez głowy Tima Burtona. Antologia przeznaczona wyłącznie dla czytelników dorosłych. Jest w niej trochę dosłownej erotyki, ale przede wszystkim skrajnie brutalnej przemocy. Między innymi wyrywanie wnętrzności, dekapitacja za pomocą kleszczy gigantycznego kraba, czy trepanacja czaszki z użyciem pięści. Niektóre teksty część czytelników uzna wręcz za bluźniercze ze względu na sposób, w jaki traktują tematykę religijną. Pojawia się na przykład wątek prowadzonej przez Kościół hodowli klonów Chrystusa, których ciało umożliwia życie wieczne. Dla miłośników bezkompromisowej odmiany horroru.
Anna Siwek, Zakochani w Brukseli. Kolejna po prezentowanej na 11. przeglądzie 2011 Powiedz, że mnie kochasz, powieść polskiej autorki osiadłej w Belgii. To historia obyczajowa, której fabuła rozgrywa się w Brukseli, obecnym miejscu zamieszkania Anny Siwek. Wyraźnie czuć to w powieści. Autorka znakomicie wpasowuje bohaterów w realia. Są nimi przeniesiona z londyńskiej siedziby koncernu farmaceutycznego kobieta i mężczyzna z podobną historią zawodową, który trafia do filii międzynarodowej korporacji z Polski. Szybko znajdują wspólny język, bohaterka pomaga migrantowi z przymusu zaadaptować się do nowych warunków, ale ich przyjaźń szybko zmienia się w coś więcej. W Polsce czeka na niego żona.
W tle romansu autorka umieściła realia życia korporacyjnego, bezkompromisową, nieetyczną walkę, której ofiarą stanie się bohaterka. Dobra propozycja dla czytelników poszukujących literatury obyczajowej, romansowej, ale mocno osadzonej w realiach.
Kolejna książka popularnej, piszącej i medialnej pani weterynarz. Ostatnio prezentowaliśmy dla dzieci, jak Jeż Jerzy został tatą na 12. przeglądzie w tym roku. To zbiór krótkich opowiadań o skomplikowanych, dalekich od ideału relacjach międzyludzkich, problemach związanych z uleganiem stereotypom obyczajowym, nie zawsze udanemu dążeniu do szczęścia i wpływie tym razem nie będących w centrum uwagi zwierząt na łagodzenie ludzkich obyczajów lub godzenie się z rzeczywistością. Akcja tych mini-obrazków psychologiczno-obyczajowych, których tematem stały się wydarzenia i sytuacje zaobserwowane przez autorkę, rozgrywa się w niewielkich miejscowościach w Polsce, ale też w Indiach i Malezji, a rozpiętość geograficzna i czasowa, bo od lat 60. po koniec ubiegłego stulecia, pokazują, jak nieznacznie zmieniły się ludzka mentalność i zachowania. Bohaterami opowiadań są dzieci pozbawione rodzicielskiego ciepła, próbujący odnaleźć swoje miejsce w życiu dorośli i podsumowujący przeszłość bardzo dojrzali. I niezależnie od tematu są to skłaniające do refleksji opowiadania o miłości, potwierdzające umiejętność obserwacji i ujawniające nie tylko talent gawędziarski, narracyjny autorki. Nie jest to literatura wysoka, ale też nie typowe czytadło. J.R.R. Tolkien, Upadek króla Artura. Kolejna o tym charakterze po legendzie o Sigurdzie i Gudrun, prezentowanej na 24. przeglądzie 2009 roku, publikacja ze starannie wydanym w wersji dwujęzycznej, niedokończonym poematem autorstwa znanego pisarza i specjalisty z zakresu filologii angielskiej, pisanym wprawdzie współczesną wówczas angielszczyzną, ale zgodnie z metrum XIV-wiecznego poematu aliteracyjnego. W tej bowiem formie powstała znaczna część opowieści rozwijających wątki XII-wiecznego tekstu Geoffroya z Monmouth. Autor przedstawia w nim własną wersję opowieści o ostatniej wyprawie Artura na wschód z zamiarem wyrównania rachunków z Rzymem, zdradzie Mordreda, dumie, która nie pozwoliła królowi na wezwanie wygnanego Lancelota, a rycerzowi na przybycie z pomocą bez wezwania, tułaczce królowej z Kamelotu i bitwie morskiej u wybrzeży Brytanii.
Tekstowi towarzyszą obszerne objaśnienia historyczne i filologiczne Christophera Tolkiena dotyczące podobieństw i różnic w traktowaniu treści i formy przez twórców poematów średniowiecznych i jego ojca oraz historii powstawania upadku króla Artura na podstawie analizy zachowanych wersji poematu. Mimo przystępności wywodów Christophera Tolkiena jest to lektura dla najzagorzalszych wielbicieli twórczości jego ojca, literaturoznawców, czytelników szczególnie zainteresowanych opowieściami arturiańskimi i amatorów utworów takich jak Pieśń o Rolandzie czy Tristan i Izolda w wersji Bediera.